Zamek na Gargano. Cesarza króla Jerozolimy. Coś niezwykłego. Coś niezwykłego. Święto Michała Archanioła. Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce. Oj, tutaj mieszkała Bianka. Coś niezwykłego. No, zamek. To wszystko coś. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciwko niegodziwościom i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Niech go Bóg pogromić raczy. A ty, wojska anielskie, szatana i wszystkie duchy złe, które na zgubę ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Aj, zamek. Święto Michała Archanioła. dwudziesty dziewiąty wrzesień dwa tysiące dwudziestego piątego. Mury tego zamku mają trzy i pół metra. trzy i pół metra.